Moje życie z Markiem było niczym sielski obrazek z pocztówki. Wystarczyło jedno spojrzenie na Lenę, naszą pięcioletnią córkę, aby poczuć, że wszystko jest na swoim miejscu. Marek, mój mąż od siedmiu lat, był uosobieniem stabilności i miłości. Wysoki, szatyn o ciepłym uśmiechu i oczach, w których widziałam troskę o naszą małą rodzinę. Pracował w bankowości, co zapewniało nam komfortowe życie, a wieczory zawsze poświęcał nam wspólne kolacje, czytanie Lence bajek, weekendowe wypady. Nasz dom, położony na cichym osiedlu, był pełen śmiechu i poczucia bezpieczeństwa. Lena, z jej rudymi loczkami i niekończącą się energią, była naszym małym promykiem słońca. Nie pamiętam dnia, w którym nie rozśmieszyłaby nas swoim dziecięcym spojrzeniem na świat. W tym idealnym obrazku był jeszcze Tomek, najlepszy przyjaciel Marka, a z czasem i całej naszej rodziny. Tomek był rozwodnikiem, bez dzieci, więc często wpadał do nas, zwłaszcza na weekendy. Lena go uwielbiała, wołając na niego dwujek Tomek. Był zawsze wesoły, dowcipny i miał świetny kontakt z dziećmi, co sprawiało, że jego obecność była zawsze mile widziana. Traktowałam go jak brata, ufając mu bezgranicznie. Nigdy nie podejrzewałam, że jego przyjacielska maska skrywa coś równie mrocznego i niszczycielskiego, jak to, co miałam odkryć. Zresztą, czy ktokolwiek by podejrzewał? Żyliśmy w bańce pewności, przekonani o solidnych fundamentach naszego świata. To był zwykły wtorkowy wieczór. Lena wróciła z przedszkola z plikiem kolorowych rysunków. Jak zawsze, zasiadłyśmy przy stole w kuchni, żeby podziwiać jej twórczość. Z dumą prezentowała mi serduszka, słoneczka i abstrakcyjne kształty, opowiadając o każdym z nich z żywiołowością typową dla jej wieku. Nagle, z samego dołu stosu, wyciągnęła jeden, nieco bardziej złożony. Przedstawiał dwie postacie, jedną wyższą z brązowymi włosami, drugą nieco niższą z blond. Obok nich, na ścianie, znajdował się duży, niebieski kwadrat. Cała scena rozgrywała się w czymś, co przypominało naszą sypialnię. To tatuś i wujek Tomek, zawołała Lena, wskazując paluszkiem na rysunek. Moje serce na moment ścisnęło. Co oni tam robia, kochani? Zapytałam, czując lekki dreszcz. Lena, z całą niewinnością pięciolatki, odpowiedziała. Bawili się w chowanego, ale nie w chowanego tak naprawdę, tylko w chowanie czegoś. Tatuś to wkładał za ten kwadracik, a wujek Tomek patrzył, żeby nikt nie widział, i mówił, że to taki ich sekret.
Marek, który w tym momencie wszedł do kuchni, aby zabrać sobie piwo z lodówki, zerknął na rysunek. Jego zazwyczaj jasne oczy pociemniały, a uśmiech zniknął z twarzy. Och, to tylko takie tam, zabawa, powiedział szybko, odkładając rysunek na bok i zmieniając temat na to, co jadł dziś w pracy. Jego reakcja była tak nagła i niespodziewana, że podskoczyło mi serce. Znałam Marka na wylot, wiedziałam, kiedy jest spięty. Ten drobny incydent, ta błyskawiczna zmiana nastroju, zasiała we mnie pierwsze ziarno niepokoju. Kwadrat. Secret. W sypialni. To słowa, które zaczęły drążyć dziurę w moim perfekcyjnym świecie. Tej nocy sen nie chciał przyjść. Przewracałam się z boku na bok, a w mojej głowie raz po raz pojawiał się obrazek Leny i jej słowa. Chowanie czegoś za ten kwadracik. Taki secret. Wstałam cicho, żeby nie obudzić Marka, i poszłam do kuchni. Rysunek leżał tam, gdzie go zostawił, pod stosem korespondencji. Wzięłam go do ręki i podeszłam do okna, gdzie blask księżyca delikatnie rozjaśniał kontury. Przyjrzałam się mu uważnie. Dwóch ludzików, wykonanych niezdarną, acz uroczą dziecięcą ręką. Jeden, wyższy, z włosami koloru Marka, pochylony, jakby coś wkładał. Drugi, niższy, blond, jak Tomek, stał obok, z nienaturalnie dużymi oczami, zdawało się, że czujnie rozgląda się wokół. I ten kwadrat na ścianie. Lena pokolorowała go na jaskrawy niebieski, co sprawiło, że wyróżniał się na tle reszty pokoju, narysowanego bladymi kreskami. Zaczęłam analizować każdą kreskę. Marek na rysunku miał spięte ramiona, a jego sylwetka była skulona. Tomek, obok niego, wydawał się z kolei nienaturalnie rozglądać, jakby sprawdzał, czy nikt nie patrzy. To nie był beztroski scenka z zabawy. To był obrazek pełen napięcia. Zaczęłam sobie przypominać, jak często ostatnio Marek i Tomek zamykali się w naszej sypialni. Zawsze twierdzili, że rozmawiają o ważnych sprawach służbowych, bo Tomek, jako informatyk, miał doradzać Markowi w nowych projektach bankowych. Ale dlaczego zawsze w sypialni? Czemu drzwi musiały być zamknięte na klucz? Wcześniej nigdy nie zwracałam na to uwagi, ufając im bezgranicznie. Ale teraz, z rysunkiem w ręku, te wspomnienia układały się w niepokojącą mozaikę. Lena, moja kochana Lena, wspomniała też, że tatuś mówił, żebym nikomu nie mówiła o tej zabawie w chowanie.
Skoro to była tylko zabawa, dlaczego miała być sekretem? Moja wewnętrzna detektywka, którą do tej pory kompletnie ignorowałam, zaczęła się budzić. Wróciłam do sypialni. Marek spał spokojnie. Podeszłam do ściany, gdzie na rysunku znajdował się ten nieszczęsny kwadrat. W naszym pokoju, nad komodą, wisiał duży, stary obraz olejny, portret jakiejś damy, od lat należący do rodziny Marka. Nigdy specjalnie mi się nie podobał, ale wisiał tam jako pamiątka. Przyjrzałam mu się teraz z inną uwagą. Zauważyłam coś, czego nigdy wcześniej bym nie dostrzegła. Obraz był lekko przekrzywiony. I co więcej, wokół jego ramy, w miejscu styku ze ścianą, pojawiły się drobne, niemal niewidoczne pęknięcia w starej farbie i gipsie. Tak jakby ktoś niedawno manipulował przy nim, a potem próbował zamaskować ślady. Serce zaczęło walić mi jak młotem. Ty tam. To właśnie tam Lena narysowała swój niebieski kwadrat. Marek wyjechał w piątek rano, rzekomo na służbowy weekendowy wyjazd do Krakowa. Ostatnio takie wyjazdy zdarzały się coraz częściej, co tłumaczył nowymi projektami i koniecznością osobistego nadzorowania rozmaitych spraw. Zawsze mówił o tym z zapałem, a ja, ufna i wspierająca żona, nigdy nie kwestionowałam jego słów. Tym razem jednak, kiedy żegnał się z nami, jego uścisk był zbyt mocny, a pocałunek na moim policzku trwał zdecydowanie za długo, jakby chciał coś przekazać, coś powiedzieć. W jego oczach dostrzegłam dziwny błysk, niepokój, a może wyrzuty sumienia. Tego dnia wiedziałam, że to jest moja szansa. Muszę sprawdzić. Muszę wiedzieć. W ciągu ostatnich dni, od momentu rysunku Leni, czułam narastający ucisk w klatce piersiowej. Moje życie, które do tej pory wydawało się tak stabilne i przewidywalne, nagle zaczęło chwiać się w posadach. Wizja Marka jako oszusta, czy co gorsza, przestępcy, była tak absurdalna, że odpychałam ją z całą siłą, ale ziarno wątpliwości zostało zasiane i zaczęło kiełkować. Myśli o tym, że mógł mnie okłamywać, że nasze perfekcyjne życie było tylko fasadą, sprawiały mi fizyczny ból. Położyłam Lenę spać, a potem, z bijącym sercem i drżącymi rękami, udałam się do sypialni. Powietrze było ciężkie, a każdy mój krok wydawał się odbijać echem. Zgięłam z wieszaka duży, ostry nóż do tapet, który służył mi do prac kreatywnych. Podeszłam do obrazu. Moje ręce drżały, gdy ściągałam go ze ściany. Pod spodem ukazały się wyraźne ślady niedawnych manipulacji. Stara, zżółkła tapeta była podziurawiona, a pod nią widoczny był zarys prostokąta, jakby fragment ściany został wycięty i ponownie zamontowany. To nie był żaden kwadrat, to była skrytka. Moja twarz zbladła.
Gips wokół tego obszaru był świeży, ale pomalowany w kolorze reszty ściany, by zamaskować ślady. Ktoś naprawdę się postarał, żeby to ukryć. Ale nie przed dziecięcą, bystrą obserwacją. Zaczęłam ostrożnie, a potem coraz bardziej nerwowo, wydłubywać gips wokół krawędzi prostokąta. Paznokcie łamały mi się, palce krwawiły, ale nie czułam bólu. Jedynym moim celem było dostać się do środka. W końcu, po kilku minutach morderczej pracy, usłyszałam delikatne skrzypienie. Płyta, która maskowała otwór, zaczęła ustępować pod naciskiem. Wsunęłam nóż głębiej i podważyłam. Skrytka otworzyła się, ukazując ciemną, wilgotną przestrzeń. W środku, w ciasnych rzędach, leżało coś, co natychmiast zmroziło mi krew w żyłach. Duża suma gotówki, równo ułożone paczki banknotów po pięćset złotych, spięte gumkami. Obok nich, na wpół zakryte, leżały paszporty, nie jeden, ale trzy. Zaczęłam je przeglądać. Dwa na różne nazwiska, zupełnie mi nieznane, ale z fotografią Marka. Patrzył z nich na mnie, uśmiechając się obco. Trzeci był czysty, pusty, czekający na dane. Poza paszportami znalazłam kilka tanich telefonów na kartę, tak zwany burner phones, oraz plik dokumentów. Wśród nich był jeden, który ostatecznie zniszczył cały mój świat. List. Oficjalne pismo, ścigające Marka za oszustwa finansowe na ogromną skalę, wydane przez zagraniczne służby Interpolu. Data? Sprzed kilkunastu lat. I jego prawdziwe nazwisko, które nie miało nic wspólnego z tym, pod którym go znałam. Marek nie był Markiem. Mój mąż był oszustem, przestępcą, który ukrywał się pod zmienioną tożsamością przez lata. Tomek, nasz najlepszy przyjaciel, był jego wspólnikiem, a nie żadnym przyjacielem, pewnie pomagał mu w prowadzeniu podwójnego życia. To była zdrada w najgorszym możliwym wydaniu. Moje całe życie, każde słowo, każdy uśmiech, każda wspólna chwila z Markiem, nagle okazały się misternie skonstruowanym kłamstwem. Upadłam na kolana. Zamiast spodziewanej furii, poczułam pustkę, paraliżujący chłód. Serce, które jeszcze chwilę temu biło jak szalone, teraz wydawało się zamierać. W uszach dzwoniło mi z szumem, a przed oczami miałam tylko te paszporty, te pieniądze i ten cholerny list. Marek. Mój Marek. Mąż, ojciec mojej córki, człowiek, któremu oddałam siedem lat swojego życia i bezgraniczne zaufanie, był fantomem, cieniem, konstrukcją.
Wszystko, co o nim wiedziałam, było kłamstwem. Zaczęłam składać w całość strzępki pamięci, które wcześniej ignorowałam, traktując je jako drobne dziwactwa. Dlaczego nigdy nie lubił spotykać się z moją rodziną, zawsze wymyślając wymówki? Dlaczego często zmieniał pracę, tłumacząc to lepszymi ofertami i chęcią rozwoju, choć zawsze były to posady na podobnych stanowiskach w różnych miastach? Dlaczego nigdy nie chciał podróżować za granicę, twierdząc, że dom jest najlepszym miejscem na wypoczynek? Dlaczego był tak oszczędny, wręcz skąpy w codziennym życiu, ale miał nagłe i niewytłumaczalne przypływy gotówki, które tłumaczył premiami czy udanymi inwestycjami? Wszystko nagle nabrało przerażającego sensu. Ta misterna sieć kłamstw oplatała mnie przez lata, a ja nigdy niczego nie podejrzewałam. Byłam ślepa, naiwna, a teraz płaciłam za to niewycenę. Wróciłam do pokoju Leni. Spała spokojnie, z uśmiechem na ustach, otoczona pluszakami. Jej mała rączka ściskała swojego ulubionego misia. Patrzyłam na nią, a łzy zaczęły spływać mi po policzkach. Jak miałam ją chronić? Jak miałam jej wytłumaczyć, że jej tatuś to może być ktoś zupełnie inny? Czy ja sama byłam w niebezpieczeństwie? Czy nieświadomie byłam współudziałowcem jego oszustw? Moja Lena, która swoim niewinnym rysunkiem, nieświadomie, ujawniła prawdę, która ocaliła nas od dalszego życia w kłamstwie, jednocześnie zrujnowała wszystko, w co wierzyłam. Nie mogłam jej na to narazić. Musiałam podjąć decyzję, ale każda opcja wydawała się równie przerażająca. Zgłosić go. Uciec. Co z naszym domem, z moim życiem, z moją pracą? Marek był moim światem. A teraz ten świat się rozsypał w pył. Usłyszałam dzwonek telefonu. To był Marek. Cześć. Kochanie. Wrócę wcześniej. Tęskniłem za wami. Kropka. Jego głos, zawsze tak ciepły i kojący, teraz brzmiał jak fałszywa obietnica. W dłoni nadal trzymałam list Interpolu i jeden z paszportów z jego obcym zdjęciem. Spojrzałam na skrytkę w ścianie, na rysunek Leni, który wciąż leżał na stole w kuchni. Ja też, Marku, szepnęłam, chociaż w głowie miałam już tylko jedno pytanie. Co dalej? I kim ty, do diabła, jesteś?